Jeśli interesujecie się tematem gier fabularnych czy po prostu szeroko pojętej fantastyki, to pewnie słyszeliście o Dungeons and Dragons, papierowej grze R P G uznawanej za prekursora gatunku. D and D powstało w latach siedemdziesiątych i szybko zyskało potężne grono zwolenników, którzy chcieli spotykać się i wspólnie przeżywać fantastyczne przygody, korzystając jedynie z potęgi ludzkiej wyobraźni. Jak to zwykle bywa, szybko znaleźli się naśladowcy i w kolejnych latach pojawiła się cała masa innych gier fabularnych, które otworzyły przed graczami bramy do kolejnych niesamowitych światów. W niedługim czasie R P G te stały się zaś wdzięczną bazą dla dziesiątek filmów, setek książek, komiksów i oczywiście gier wideo. Dzisiaj w pecetowie zajmiemy się systemem, który z racji pochodzenia długo pozostawał niezauważony, choć na swoim lokalnym niemieckim rynku stał się niemałym fenomenem. Sytuacja ta uległa zmianie dopiero dzięki grom i to właśnie o nich dzisiaj sobie porozmawiamy. Zapraszam na krótką historię uniwersum Das Schwarze Auge, czyli The Dark Eye w świecie komputerowej rozrywki. Lecimy! Nasza historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy to trzydziestoczteroletni Ulrich Kiesow wraz z dwójką znajomych założył firmę Fantasy Productions. Przedsiębiorstwo, które miało początkowo zajmować się produkcją metalowych figurek do gier bitewnych, szybko zwietrzyło interes na zgoła innym rynku i stało się wydawcą pierwszej, wydanej na język niemiecki papierowej gry R P G Tunnels and Trolls, a zaraz potem niezwykle już popularnego na zachodzie Dungeons and Dragons. Ulrich był też jednocześnie tłumaczem obu tych wydawnictw. Pasja do gier wyobraźni, jaka obudziła się w Ulrichu oraz zaskakująco duże zainteresowanie i szybki wzrost niszowego wówczas rynku skłoniły mężczyznę do rozpoczęcia prac nad swoim własnym systemem R P G. I tak już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku na półkach pojawił się Das Schwarze Auge. System, który w niedalekiej przyszłości ku zaskoczeniu wielu miał stać się najlepiej sprzedającym się na niemieckim rynku R P G, wyprzedzając w tej kategorii legendarne D and D. Już niedługo po premierze ta prosta, oparta o kilka klas i podstawową mechanikę levelowania gra szybko doczekała się następnych edycji, a jej rozmach i złożoność rosła z każdą kolejną publikacją. Wzorowany na średniowiecznej Europie świat Aventurii, zamieszkały z jednej strony przez klasyczny dla fantasy zestaw ras takich jak ludzie, elfy czy krasnoludy, ale też na przykład Holberkerów będących skrzyżowaniem orka z elfem, błyskawicznie zyskiwał sobie kolejnych zwolenników nie tylko w Niemczech, ale też we Francji, w Holandii czy we Włoszech. Ogólnoświatową rozpoznawalność miał natomiast dopiero zyskać za sprawą pewnej serii gier komputerowych.
I tutaj pod koniec lat osiemdziesiątych na scenę wkracza inna trójka przedsiębiorczych Niemców, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zakładają firmę deweloperską Attic Entertainment Software z siedzibą w Albstadt. Oni także zafascynowani byli fantastycznymi światami, ale swój wzrok kierowali nie w stronę papieru, ale przeżywającego właśnie złoty okres popularności gatunku klasycznych komputerowych gier R P G pokroju Ultima, Might and Magic czy Eye of the Beholder. Niedługo potem nawiązali dodatkową współpracę z wydawnictwem Starbyte Software i szybko powstały tytuły takie jak Lords of Doom czy Spirit of Adventure. Były to całkiem solidne produkcje, szczególnie ta pierwsza, będąca ciekawym połączeniem przygodówki z R P G-iem w mrocznym, wampirycznym klimacie rodem z horrorów, ale brakowało tej iskry, która pozwoliłaby mówić o prawdziwym sukcesie. Iskrą tą okazało się na początku lat dziewięćdziesiątych nabycie przez Starbyte praw do komputerowej adaptacji Das Schwarze Auge, systemu R P G, który miał już wtedy za Odrą potężną rozpoznawalność. I tak rozpoczęły się prace nad grą opartą o trzecią, najnowszą wówczas edycję papierowego R P G. Połączone ekipy obu firm, mając przecież niemałe doświadczenie w temacie, działały błyskawicznie i w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim na niemieckim rynku w wersji na Amigę i P C pojawił się Das Schwarze Auge Schicksalsklinge. Jeśli zbytnio zmasakrowałem wymowę tej jakże wdzięcznej dla ucha nazwy, to wybaczcie. W każdym razie, ta klasyczna w swoich założeniach gra oparta o silnik graficzny znany ze wspomnianego już wcześniej Spirit of Adventure szybko zyskała sobie oddane grono fanów. Graczom bardzo spodobały się zastosowane w niej mechaniki, które z jednej strony czerpały inspirację ze sprawdzonych wzorców w postaci wspomnianego wcześniej Eye of the Beholder czy Might and Magic trzy, a z drugiej dawały graczom unikalny, taktyczny system walki odbywający się na odrębnej, podzielonej na pola mapie. W czasach, kiedy prym wiodły zapoczątkowane przez Dungeon Master potyczki w trójwymiarowym środowisku i do tego w czasie rzeczywistym, przejście w tryb dwa D i do tego turowy było na pewno oryginalnym i odważnym rozwiązaniem. I co najważniejsze, sprawdziło się, a pudełka z grą znikały ze sklepowych półek szybciej niż byli je w stanie uzupełniać. Ale apetyt oczywiście rośnie w miarę jedzenia i krótko potem lokalny sukces przestał twórcom wystarczyć. Rozpoczęły się poszukiwania zagranicznego wydawcy, który mógłby spopularyzować grę na świecie, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, czyli rynku, na którym chciał pojawić się każdy deweloper. I tutaj kolejny raz Niemcom dopisało szczęście, bo zainteresowanie okazał nie byle kto, tylko wybitni specjaliści w gatunku zarówno R P G, jak i strategii taktycznych. Amerykańska firma Sir-Tech, twórcy sukcesów takich klasyków jak seria Wizardry czy Jagged Alliance. Papiery podpisano błyskawicznie tylko po to, żeby tytuł mógł zadebiutować w U S A jeszcze w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, gdyż firma chciała skorzystać ze wznoszącej fali, na której znalazła się po premierze niezwykle ciepło przyjętej siódmej części Wizardry. Amerykanie postawili natomiast jeden warunek: zmianę nazwy z obco brzmiącego Das Schwarze Auge, czy w amerykańskim tłumaczeniu The Dark Eye, na Realms of Arkania, Blade of Destiny. Ku uciesze twórców i nowego wydawcy historia poszukiwań tytułowego miecza przeznaczenia i powstrzymania inwazji zjednoczonych orczych plemion okazała się komercyjnym i wizerunkowym sukcesem, dając początek trylogii, którą znamy dzisiaj pod nazwą Northlands Trilogy, trylogia północnych krain. Już rok później ukazała się część druga z podtytułem Star Trail, która kontynuuje historię grupy najemników z części pierwszej, tym razem rzucając ich w wir wojny między elfami, krasnoludami i orkami. Tylko starożytny kamień salamandry będzie w stanie skłonić te dwa zwaśnione plemiona przeciw wspólnemu wrogowi i naszym zadaniem będzie go odnaleźć. Trzymanie się sprawdzonego schematu oraz jeszcze ciekawsza, intrygująca i bogatsza w poboczne aktywności historia przyniosły grze bardzo pozytywne recenzje i dwa tytuły najlepszego C R P G roku od prasy branżowej. Sir-Tech, zachęcony dużym sukcesem obu odsłon Realms of Arkania, namawiał twórców, żeby od razu pójść za ciosem. Ci jednak byli nieco zmęczeni światem awenturii. Poza tym zdawali sobie sprawę, że szybko postępujący rozwój technologii wymagać będzie dostosowania serii do aktualnych standardów, co zapewne zajmie nieco więcej czasu niż zwykle. I tak też doszło do pierwszej dłuższej przerwy w cyklu wydawniczym Realms of Arkania. Seria powróciła triumfalnie dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na rynku niemieckim i rok później amerykańskim wraz z premierą trzeciej części z podtytułem Shadows over Rivia. Idąc z duchem czasu, była to pierwsza odsłona cyklu, która wyszła jedynie na płytach C D, dzięki czemu udało się podrasować grafikę do standardu S V G A, poprawić animację, zwiększyć płynność działania i wypełnić kompakt robiącymi wrażenie cutscenkami. Poza tym trzon rozgrywki pozostał jednak taki sam. Trójwymiarowa eksploracja otoczenia i turowe izometryczne potyczki. Co ciekawe, w przeciwieństwie do poprzednich dwóch części, trójka praktycznie pozbawiona została eksploracji i akcja niemal w całości dzieje się w mieście Rivia, którego przyjdzie nam bronić, a jakże przed napaścią orków. Mimo właściwie niezmienionej formuły, kolejna odsłona Realms of Arkania ponownie zachwyciła graczy i krytyków, odnosząc niemały sukces i sprzedając się w ponad czterystu tysiącach egzemplarzy. Zresztą cała trylogia to ponad dwa miliony sprzedanych na całym świecie boksów. W obliczu tych faktów tym bardziej dziwi fakt, że Attic powoli tracił zapał do świata Czarnego Oka. Do tego stopnia, że z początkiem dwudziestego pierwszego wieku jeden z twórców studia, Guid Henkel, znużony maglowaniem wciąż tego samego tematu, postanowił opuścić studio. To pozbawione jednego ze swoich filarów niedługo później upadło. Co ciekawe, korzystając z pewnego rozluźnienia więzi między twórcą a marką, inny niemiecki deweloper Ikarion postarał się o możliwość stworzenia kolejnej gry R P G umieszczonej w uniwersum Czarnego Oka Das Schwarze Auge Armalion. Niestety mimo zainteresowania dużych zachodnich wydawców, w dwa tysiące pierwszym roku firma popadła w kłopoty finansowe i projektu nie udało się ukończyć. Część członków zamkniętej firmy postanowiła jednak nie składać broni i kontynuowała pracę na własną rękę. Ostatecznie udało im się podpisać papiery z firmą Ascaron, a powstałe w wyniku tego deala Studio dwa Software szybko przerobiło Armaliona na znanego zapewne wielu miłośnikom komputerowej rozrywki action R P G Sacred. Dokładnie tak, gdyby wszystko poszło zgodnie z pierwotnym planem, zamiast konno przemierzać przepastne połacie Sacredowej Ankari, zwiedzalibyśmy Awanturię. Nie wiem jak wam, ale mnie troszkę szkoda. Co się zaś tyczy serii Realms of Arkania, to niestety miała ona mniej szczęścia. W dwa tysiące trzecim roku upadł Sir-Tech, a wraz z nim na wiele lat przepadły prawa do korzystania z tej rozsławionej już w świecie nazwy. Na szczęście nie oznaczało to, że przepadły wszystkie szanse na jakiekolwiek inne gry na licencji Czarnego Oka. Na pierwsze wieści o tym, że coś jest na rzeczy, przyszło nam jednak poczekać do dwa tysiące szóstego roku, kiedy to mająca swoją siedzibę w Berlinie Radon Labs rozpuścił wieści o pracach nad kolejnym klasycznym R P G-iem korzystającym z rzeczonej licencji. Mimo zapewnień twórców o nadchodzącym cudzie pokroju Baldur's Gate w środowisku trzy D, początkowe reakcje z racji małego doświadczenia twórców z wysokobudżetowymi grami były mocno sceptyczne. Na wydanie ostatecznych opinii dziennikarzom i twórcom przyszło poczekać do dwa tysiące ósmego roku, kiedy to na półkach sklepowych wylądowała gra The Dark Eye Drakensang. No i wszystko to całkiem nieźle wyszło. Dostaliśmy klasycznego do bólu R P G nawiązującego w gameplayu i stylistyce choćby do Neverwinter Nights, z tą różnicą, że Drakensang oczywiście mocno osadzony został w zasadach czwartej edycji papierowego systemu. Wszystko począwszy od kreacji postaci, poprzez walki czy dialogi, opiera się na cechach i rzutach kośćmi niczym żywcem wyjętych z analogowych sesji. Fabularnie mamy tutaj raczej sztampę z ratowaniem świata przed kultystami i jakżeby inaczej orkami, ale całość jest wciągająca i naprawdę może się podobać. Generalnie zarówno przez graczy, jak i krytyków gra została przyjęta raczej ciepło, co skłoniło twórców do rozpoczęcia prac nad sequelem, a właściwie prequelem z podtytułem River of Time. I tutaj ponownie, gra oceniona została pozytywnie, ale finansowo nie zarobiła na siebie nigdzie poza rodzimymi Niemcami. To z kolei pociągnęło za sobą bankructwo Radon Labs, które nie mając planu na wyjście z kryzysowej sytuacji oddało się pod skrzydła firmy Big Point. Ta zaś postanowiła obedrzeć Drakensang z jakichkolwiek koneksji ze światem Mrocznego Oka i w dwa tysiące jedenastym roku zrobić z niego przeglądarkowego action R P G pod tytułem Drakensang Online. Pozwólcie jednak, że litościwie ten wątek pominę i powrócę do tego, co interesuje nas w dzisiejszym odcinku, Na szczęście bowiem to nie koniec świetnych gier ze świata Aventurii. Być może będzie dla was jednak zaskoczeniem, że kolejny tytuł, w przeciwieństwie do wszystkich poprzednich, wcale nie jest R P G-iem. Daedalic Entertainment i wszystko powinno być jasne. W dwa tysiące dwunastym roku ci niemieccy specjaliści od przepięknych przygodówek, takich jak chociażby The Whispered World czy Deponia, ku uciesze tysięcy fanów postanowili wziąć na warsztat Das Schwarze Auge i powstała gra pod tytułem The Dark Eye Chains of Satinav, a w polskim wolnym tłumaczeniu Klątwa Wron. W tej przygodówce point and click wcielicie się w Garona, któremu przyjdzie rozwiązać tajemnicze zagadki w postaci dziwnych, atakujących ludzi wron, tajemniczych morderstw i generalnie nieznanego niebezpieczeństwa, które zawisło nad królestwem Andergastu. W trakcie gry nasz bohater przemierza więc fantastyczne krainy w towarzystwie wróżki, próbując oczywiście znaleźć rozwiązanie, zanim będzie za późno. No i co tu dużo gadać, jak każda gra od tego dewelopera, Klątwa Wron jest przepiękna, ręcznie malowana, tła robią niesamowite wrażenie, a świat Aventurii jeszcze nigdy nie był tak intrygujący i działający na wyobraźnię. Wizualny majstersztyk. Mechanicznie mamy tutaj raczej klasyczne rozwiązania, choć ubogacone o takie elementy jak na przykład możliwość rzucania zaklęć. Zagadki są ciekawe, ich rozwiązanie każdorazowo mega satysfakcjonujące, a poręczny dziennik nie pozwala się zgubić w gąszczu zadań wykonanych i tych, które jeszcze przed nami. Klątwa Wron bardzo mi się spodobała i chyba nie tylko mnie, gdyż pochwalić się może solidną oceną siedemdziesiąt pięć na Metacritics. Dobre przyjęcie przygodówki w bogatym, dorosłym świecie fantasy, które przecież nie było wcale tak oczywiste, zachęciło twórców do pójścia za ciosem i już rok później pojawiła się Memoria, sequel Klątwy Kruka, który ponownie daje nam szansę wcielić się w Garona i bezpośrednio kontynuuje przygodę tam, gdzie skończyła się poprzednia. Mimo braku większych zmian w oprawie wizualnej czy mechanice, gra została bardzo ciepło odebrana, stając się z miejsca jedną z najbardziej dochodowych gier tego studia. Fakt ten zachęcił Daedalic do pogłębienia flirtu z marką The Dark Eye, czego rezultatem stała się gra, jak na studio znane przede wszystkim z przygodówek, dość nietypowa. Mówię tutaj o wydanym w dwa tysiące czternastym roku Blackguards, czyli dość specyficznym, taktycznym R P G-u. Jakby tego było mało, to ciekawostką jest fakt, że Blackguards stał się pierwszą grą bazowaną na Czarnym Oku, której akcja nie toczy się na znanym wszystkim kontynencie Aventurii, a przeniesiona została na terytoria dalekiego południa do Mengbila czy Loch Harodrol. Ale na tym osobliwości związane z tą produkcją się nie kończą. Bardzo specyficzny jest też bowiem gameplay. Gra to tak naprawdę seria postępujących po sobie potyczek na dużych, bogatych w heksagonalne pola planszach, przepleciona statycznymi ekranami dialogów, podróży po ściśle wyznaczonych trasach czy levelowania postaci. Fabuła, w myśl której stajemy na czele bandy rzezimieszków i przez przypadek wplątani zostajemy w misję ratowania świata, jakkolwiek głupio by to nie brzmiało, choć całkiem bogata, to ma tutaj jednak marginalne znaczenie.
Na graczach przyzwyczajonych do epickich historii, eksploracji pięknych terenów, swobody poruszania się po świecie i generalnie żywszego gameplayu może to robić niezbyt zachęcające wrażenie, ale uwierzcie mi, gra naprawdę wciąga. Mroczny klimat robi robotę, a starcia ściśle oparte o zasady papierowego R P G są mocno rozbudowane, miodne i regrywalne. No i co najważniejsze, stanowią wyzwanie dla szarych komórek, a to powinno być podstawą jakiejkolwiek taktycznej rozgrywki. Kasowy sukces gry, którego tak do końca nikt się chyba nie spodziewał, poskutkował szybkim dodatkiem z paroma nowymi misjami pod tytułem Untold Legends oraz wydanym w dwa tysiące piętnastym roku pełnoprawnym sequelem Blackguards dwa. Ten mimo kilku usprawnień, poszerzonej palety zdolności czy czarów i nowej historii, która kontynuuje wątki rozpoczęte w części pierwszej, niewiele się jednak od niej różnił. Ani specyficzny gameplay, ani grafika, ani rozłożenie akcentów nie doczekały się większych zmian, co ponownie poskutkowało dość mieszanym odbiorem i tym razem wyraźnie mniejszą sprzedażą. I na dzień dzisiejszy na tym zakończyła się przygoda Daedalic z grami spod znaku Das Schwarze Auge, wyczerpując jednocześnie listę naprawdę dobrych gier umieszczonych w tym uniwersum. Z kronikarskiego obowiązku muszę jednak wspomnieć o takim potworku jak wydany w dwa tysiące czternastym roku The Dark Eye Skill Tree Saga, czyli niskobudżetowy R P G dla dzieciaków, nad którym naprawdę nie warto pochylać się dłużej niż trwa wypowiadanie tego zdania. Co prawda w dotychczasowej opowieści pominąłem też wcześniejszy o rok The Dark Eye Demonicon, czyli grę przypominającą miks Diablo i Gothica wyprodukowaną przez Noumena Studios. Przyznacie, że w teorii brzmi to bardzo dobrze, w praktyce jednak dostaliśmy sztampowego R P G, który w żadnym elemencie nie wybija się ponad przeciętność, a przy tym straszy kiepską jak na tamte czasy oprawą graficzną i kilkoma archaicznymi rozwiązaniami w mechanice. Gra nigdy nie osiągnęła choćby śladowej rozpoznawalności i kojarzą ją jedynie najwięksi entuzjaści marki i gatunku. Na koniec zostawiłem sobie wisienkę na torcie. Pamiętacie, jak wspomniałem, że prawa do marki Realms of Arkania zniknęły na długo z widoku? Otóż okazało się, że odnalazły się po dziesięciu latach, co otworzyło austriackiemu deweloperowi Crafty Studios drogę do przygotowania współczesnych remake'ów klasycznych części trylogii. I tak pierwsza z nich pojawiła się na Steamie w dwa tysiące trzynastym roku, a druga w dwa tysiące siedemnastym. Zanim jednak się ucieszycie, wiedzcie, że odnowiony Blade of Destiny w okolicach premiery mógł pochwalić się jedną z najniższych średnich ocen na Metacritics, wynoszącą osiemnaście na sto punktów. Gracze i recenzenci nie zostawili suchej nitki na tej nieudolnej próbie wskrzeszenia klasycznego tytułu. Dostało się praktycznie wszystkiemu. Niedorobionej walce, zatrzęsieniu większych i mniejszych bugów i niedociągnięć, przedpotopowej grafice i zaprzepaszczeniu magicznego klimatu oryginału.
Gra najzwyczajniej w świecie była niemal niegrywalna, a Austriacy musieli szybko łatać co się dało, żeby doprowadzić ją do jako takiego dzisiejszego stanu. Wciąż daleko jej do ideału, ale przynajmniej da się w to grać, choć i tak lepiej po prostu kupić klasyczną wersję. Na tym tle dużo lepiej wypadł remake drugiej części, w którym udało się ustrzec przed większością popełnionych wcześniej błędów. Gra wygląda nieco lepiej, poprawiono interfejs, dostosowując jego elementy do współczesnych standardów, a także zadbano o to, żeby klimat i atmosfera towarzysząca graniu w klasyka niepostrzeżenie gdzieś nie uciekły podczas przygotowywania odświeżonej wersji. Wciąż nie jest to nic wybitnego, ale bez problemu można pograć, szczególnie jeśli macie alergię na gry sprzed trzydziestu lat, a zbyt wielkie piksele na ekranie wypalają wam źrenice. Okej, być może nie zakończyłem dzisiejszego filmu w idealny sposób, najwybitniejszymi z możliwych tytułami, ale najważniejsze, że takich w dzisiejszym zestawieniu nie zabrakło i reprezentacji, jaką posiada ten kultowy niemiecki system R P G w świecie komputerowej rozgrywki, mogłyby pozazdrościć mu wiele bardziej popularne marki. Osobiście jestem wielkim fanem większości gier, o których dzisiaj tutaj mówiłem i mam nadzieję, że Das Schwarze Auge powróci jeszcze w stylu, na jaki zasługuje. Pamiętajcie, żeby pochwalić się w komentarzach, z którymi z tych gier mieliście styczność i jakie macie wrażenia. Jeśli film wam się podobał i chcielibyście więcej tego typu odcinków na kanale, to też koniecznie dajcie mi znać, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam do subskrypcji i polecenia pecetowa znajomym. Dzięki, że jesteście i do zobaczenia następnym razem.